No co ty wygadujesz? Przecież prowadzący zajęcia nie może zmusić studenta do udziału w jakimś teleturnieju. To się stalking nazywa. Stalking. Czy jakoś tam inaczej po angielsku. Nieważne, ja tam francuski wolę. W każdym razie nie może czegoś takiego robić. Może. To tak jak statut w szkole. Obecny tylko na piśmie, ale w rzeczywistości jakoś mniej działa. Już trudno, wezmę udział w tym i po sprawie. Ale jak to nie możesz? Dlaczego? Jak ty się ośmieszysz przed milionami telewidzów, to i mnie ośmieszysz. Jak ktoś dowie się, że jesteś moim chłopakiem, to już po mnie. Jakich telewidzów? To jest konkurs prywatny. Zaraz, a dlaczego mam się ośmieszać? Łe, to co to za konkurs jest jak prywatny? Nic nie warty. Ale może w przypadku twojej małej wiedzy to i lepiej. Jakiej małej wiedzy? Skąd ty wiesz, ile ja wiem? Studiuję przecież. <laughs> Nie żartuj. To, że ktoś studiuje formalnie, nie oznacza, że się uczy. W takim razie trzeba poszukać stację telewizyjną, która zgodzi się emitować ten konkurs. Skoro tak mało wiem, to po co? Właśnie po to, żebyś zmobilizował się i pokazał, jakim to wykształconym filozofem jesteś. Ja dopiero zdobywam papier filozofa. Jestem w procesie kształcenia się na pierwszym roku. Jakoś egzaminy w pierwszej sesji zaliczyłeś. To i tutaj sobie na pewno poradzisz. Może i mądry nie jesteś jeszcze, ale inteligentny to już na pewno. No tak, żadnego egzaminu nie było, to w sumie łatwo było zdać. Masz coś wymyśleć i wygrać to, bez dyskusji. A ja postaram się, żeby ten konkurs ujrzał szersze światło dzienne.